Ok.
Cześć, witam Was w drugiej części pierwszego odcinka. Ze mną jest Jul, no to dajemy czadu i ty możesz już wziąć. Znaczy już możesz nagrywać.
Dobra, ja już zrobiłam ten pokój. Dobra, ja już zrobiłam ten pokój.
Dobra.
I dałam jakoś tak.
Ale mi się zacina. Witam. No nie, haker!
Będę sobie...
Bo w pokoju hakera. Znaczy nie w moim, ale w, tak, w kawiarni jest haker.
Ej, zaprosisz mnie tam?
No, znaczy ja już wy, ja wyszłam, bo się bałam. Ale, no dobra, nie, jestem w innej, dobra, nie jestem przy hakerze.
Aha.
Zaproszę Bella coś tam. Kurczę.
A ja sobie dam coś jeszcze.
A mi się ostatnio tak zacina M S P, mam takie lagi ostatnio.
Ja też.
Stu...
Dramat, dramat.
No, straszne. Ej, bo ja muszę zrobić wszystkie zadania i wtedy mi się tak nie będzie robiło. Dobra, i dalej. A teraz daj mi grafa. Proszę.
Teraz
No.
ja dam ci grafa.
Dodaj.
A, a mogę dawać czwartego. O tak.
Dziękuję bardzo, wykonałam swoje zadanie. <laughs>
Czekajcie.
mm. Następne zadanko. Kocham nowe odlotowe gry. Przyjdź do arkady, by zobaczyć, co jest na topie. Spoko. Ej, jeśli te zadania będą tyle trwać, tak, to chyba będą trzyczęściowe. <laughs> To chyba będzie trzyczęściowy odcinek.
Dobra. Ja już jestem. I, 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 i teraz jeszcze sobie coś dam.
I want you break free. Nie umiem śpiewać. <laughs> Specjalnie to teraz zrobiłam. Jej, znowu mam dziewięćset pięćdziesiąt trzy. Kurczę, ale dużo.
Czekajcie. Ja sobie właśnie coś tam poszukuję, co mi się przyda na to konto.
Kino. O, poczekajcie, mam takie lagi, za chwilę będę. Dobra, jesteśmy. Okej. O, wychodź. Nie, ja nie. Ja w ogóle strasznie nie lubię chodzić do kina. Tutaj na M S P.
Ale ja w ogóle nie chodziłam do kina na M S P.
A ja musiałam, bo są takie zadania i ja zawsze chodziłam.
Jak ja dawno nie byłam, jak ja dawno nie byłam.
Może... No, ja też dawno na przykład w szkole nie byłam, ale wiesz. Suby quizów i castingu. Dobrze. Break free, break free. Prawidłowa to Dollar Bills Australii.
Czekajcie.
Nie, nie, nie. Był taki specjalny odcinek z tego, pamiętam, z tobą. Pamiętasz jak quizy? Jak ten quiz na M S P nagrywaliśmy? Tą grę?
No.
No, to był ten odcinek, nie? Pamiętam go.
Co się stało?
Co?
Wrócimy do trzy.
Co ci się stało? O Boże, teraz cześć! Jestem Cezar. Na początek ubierzmy się w nowy strój.
Co?
Idź do sklepu z ubraniami. Odzież, dobra. Kupimy sobie coś. Ale ja nie chcę z tego topu. Nie podoba mi się ten top. I poza tym to wszystko jest drogie.
Dobra. Ja sobie daję już.
Wypróbuj nowe ubrania. No, kup dwie nowe rzeczy.
Mi się sobie włosy nie podobały.
A, szukam jakichś fajnych, tanich włosów. Mam je. Te mam tutaj. Jakieś nie. Kurczę, ej, wszystkie są strasznie drogie te włosy.
No, zgadzam się.
Top, ja idę na top. Zawsze biorę z topu jakieś ubrania. O, może te kupię. Tylko że ja zawsze ja sobie postanowiliśmy, że jestem ruda. Więc te włosy. I jeszcze ewentualnie trzysta, dobra. I jeszcze tą bluzkę, ale nie chcę jej, dlatego co?
Dobra, wyj- wyjdziemy poszukać znajomych. Jezu, jakie lagi!
Dobra, kosz. Dodaj. I kup. Mamy! Dobra. Mamy pięknie, mamy pięćset, pięćset mamy, bo wydaliśmy na tą ten. Boże, jak ja nie lubię tych zadań z Cezara. Ja chyba na Szol jeszcze żadnych nie zrobiłam, poczekajcie. Z Cezara jeszcze nie robiłam chyba zadań na Szol.
Czekajcie chwilę.
Czy pamiętam, bo mi, mi się nie chciało nic kupować. Pamiętam to, Boże drogi. Ale mam lagi! Dobra, bez sensu. Chyba wyjdę z Szol. Ale się boję. Halo, jesteś?
No jestem.
Okej. Okay. A-a.
Mogę zapraszać na to konto.
On mnie też właśnie, no. Zapraszajcie mnie. Ci, co mają mnie na Szol, mogą mnie zapraszać na tą koncie. Idę! Czekajcie. Pa, pa.